Cześć, ten filmik nie jest poradą inwestycyjną. W ostatnim filmiku mówiłem Wam, że Bitcoin powinien przebić tą czerwoną linię, czyli poziom cenowy 28 700 i w tej chwili właśnie to zrobił. Dlaczego ten poziom? Też Wam mówiłem, że tutaj właśnie będą wybijane stop lossy osób, które miały zakładane te stop lossy pod tymi tutaj dołkami z czerwca czy też ze stycznia, prawda? I teraz właśnie to się stało. Jednak tutaj była taka, można powiedzieć, trochę manipulacja według mnie przynajmniej. Zobaczcie, oni zeszli tutaj wcześniej, blisko już tego czerwonego pułapu, czyli to było o drugiej w nocy i odbili, prawda? Dlaczego tak zrobili? Ponieważ osoby, które uczą się analizy technicznej, no, zagrywają w taki sposób, że jeżeli cena nie przebija dołków, prawda, ostatnich, no to znaczy, że będą wzrosty, prawda? I te osoby znów tutaj zapakowały się w longi. I co zrobili? Dopiero później, czyli właśnie o 22, wybili te wszystkie stop lossy, które były zakładane pod tym właśnie poziomem cenowym, czyli pod tymi dołkami z tamtych właśnie miesięcy. Jak ja wykorzystałem ten moment? Wykorzystałem go bardzo, bardzo dobrze. Nie zakładałem shorta na Bitcoinie, ale wolałem założyć shorta na jakimś altcoinie i zrobiłem to na TRX-ie. Udało mi się osiągnąć taki oto wynik. No tutaj specjalnie tą cyferkę usunąłem, żeby ktoś nie powiedział, no, że się chwali, prawda? Także tutaj na TRX-ie bardzo ładny dzisiaj wynik udało mi się osiągnąć. TRX również, zobaczcie, też zareagował gwałtownymi spadkami, wzrósł i ja tutaj stawiałem już shorty. No short, słuchajcie, bardzo, bardzo udany, jak widzieliście. No i taka właśnie manipulacja tutaj na rynku. Więc jak widzicie, analiza techniczna nie zawsze działa. No analiza techniczna nie zawsze daje zarobić, dlatego ja bardziej używam analizy, którą grają najwięksi gracze, czyli ci gracze, którzy tak naprawdę zgarniają największy kapitał na tym rynku. Także no tutaj uczestnicy rynku dali się nabrać na to, że ten poziom nie został przebity za pierwszym razem i dopiero za drugim razem właśnie w tej chwili <clears throat> jest on przebijany. Także tutaj wszystko zgodnie z planem. Właśnie dzięki tej manipulacji udało mi się dzisiaj na tym TRX-ie bardzo ładnie, bardzo ładnie zarobić. Tak ogólnie TRX, no to jest moneta ostatnio bardzo hypowana. Jak pamiętacie, tutaj były takie dość duże wzrosty. Ja tylko przypominam, co się stało z monetą Luna.
No, pewnie o Lunie już każdy z Was słyszał. Zobaczcie. <clears throat> To się stało z Luną, czyli cena była 120 dolarów. W tej chwili mamy Lunę za dolara, więc te osoby wszystkie, które tak wierzyły w tą kryptowalutę, tak ją hypowały, no mają teraz swoją ulubioną kryptowalutę <laughs> po cenach, słuchajcie, jeszcze z tych takich, można powiedzieć, <clears throat> okresów z roku 2000. I no, na TRX-ie też spodziewam się jeszcze głębszych spadków, ale shorta zamknąłem, ponieważ dał i tak dobrze zarobić, więc tutaj wziąłem po prostu zysk. Natomiast zobaczcie, że TRX ma jeszcze też przestrzeń do <clears throat> spadania. Coś znowu tutaj ten TradingView mi zamula. Ok. Sprawdźmy sobie spadki. W tej chwili minus 64%. Niektóre altcoiny, jak już pewnie wiecie, nie będę ich teraz pokazywał, żeby was nie zanudzić, ale spadły już po 80, po 90%, więc tutaj też na TRX-ie będę oczekiwał głębszych spadków. Natomiast teraz uważam, że nie jest to dobry moment na shorta, ponieważ oni mogą teraz już po wybiciu tych stop lossów zrobić jakieś wzrosty, właśnie chociażby pójść tam po gapa na 30 kilka tysięcy. Czy tak będzie, nie wiem. Ja w tej chwili będę patrzył i obserwował to, co się będzie działo. Natomiast teraz możecie sobie wrócić do mojego filmiku sprzed kilku miesięcy, w którym ja mówiłem, że te dołki będą na Bitcoinie wybite i one właśnie dzisiaj, właśnie teraz zostały ładnie wybite, te stop lossy tych wszystkich longerów tutaj zostały bardzo ładnie wyczyszczone. Stop lossy osób, które zagrywały pod typową analizę techniczną. Także no cóż, ja jestem bardzo zadowolony. Znów no, bardzo profitowy miesiąc jak dla mnie. I Wam również życzę takich profitowych, można powiedzieć, shortów. <laughs> I pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Znów analiza sprzed kilku miesięcy po prostu siadła idealnie, a tak naprawdę analiza też z wczoraj, bo wczoraj Wam też mówiłem, że Bitcoin będzie wybijał ten czerwony poziom cenowy, czyli te dołeczki. Trzymajcie się i do usłyszenia.